Siemanko! Z tej strony Pingwin i Multi, kolejna rozgrywka dzisiaj mamy z Battlefield trzy, więc myślę... <laughs> Co ty robisz? What the...
Myszka mi spadła!
<laughs> Nie, nie, to znów, to ostatnio.
A! To mnie!
What? Jak tyś ty przeżył?
Toś to ja to! To mnie to! <laughs>
<laughs> Kto mnie... Chodź, idziemy, idziemy. Musimy puszować, jesteśmy chyba na drużynie atakującej.
Idziemy, idziemy.
Dobrze, zgadza się.
Dokładnie. Patrz jakiś czołg, patrz jakiś czołg.
What the... To jest ten, anti-air.
A, patrz jak to fajnie wygląda. On wygląda jak robot, patrz, patrz.
Wygląda jak... Tak.
Nie, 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 to się, to, a, to się dzieje, to mnie atakuje, Boże, ja, o, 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 o Jezu, o, a, granat!
<laughs> No. Faktycznie wygląda jak coś takiego. <laughs> Uciekaj, chodź, idziemy, idziemy, bo tutaj nie ma co tu stać.
Musimy zejść na sam dół. Trzeba uważać.
Można przez góry się spinać. Idziemy przez góry? Jest taki te technika na tej mapie.
Dobra, się znasz.
Gramy w... No, gramy w ten. Uważaj, żebyś nie zginął. Musisz szybko.
Kurde, nie mogę wejść na tą górę, czekaj.
Okej, poczekam, czekaj. Tutaj, poczekam tutaj, bo tutaj można jeszcze. Gramy na rush, e, na dasze w Mando Piku, czy tak jak to się nazywa.
Jestem.
O, fajnie tu będzie można skakać ten, z góry.
Jak ja mo mogę tędy przejść?
Tak, tak, chodź tutaj szybko.
Jest.
Okej, i zaczynamy znów. Teraz stąd, teraz musimy przeskoczyć na drugą stronę.
Dobrze.
Uważaj! Enemy! Aaaa, ściągnąłem go! Nice. I w dół!
Dobrze, dobrze, czekaj. A!
Jestem na miejscu.
God damn it!
O, fuck, ginąłem! Ale ktoś mnie uratował. Oj, zginąłem znów.
Ja.
Snajper ktoś. Snajper jakiś.
Fuck, zabili mnie. No nie.
Mnie też. Jakiś snajper gdzieś ten. O, respi się koło tego Petro, jak możesz. On jest w dobrym miejscu.
Ja żyję.
O, żyjesz! O, no to idę do ciebie. Okej.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Gdzieś ty? O, jesteś tu. No to ciśnie.
Mhm.
Uważaj, helikopter!
A!
Do budynku, do budynku!
Dobra, dobra, lecimy, lecimy, ja lecę, lecę z tej strony.
O, dobrze, ale ciśniemy.
Dobra, mam typa, mam typa.
Okej.
Zabiłem. Proszę państwa, cóż za emocje.
Plantujesz bombę? O, what? What? Skąd ty?
Siema, siema.
Ja myślałem, że to ty tam. Nasz ziomek plantuje bombę.
A ja...
Gdzie to jest?
No.
Z drugiej strony.
On.
O, fuck.
On.
A! Nie ma szansy.
Uważaj! O, czemu stoisz za mną?
Tam stał jakiś typek.
To dziwnie gejowsko wygląda.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
No tutaj!
Oh, get, get out of my face.
Jest, podłożyliśmy.
O! O, to mój, to mój ziomek się rozpoczął. Sorry, sorry. Już plantujemy. Uważaj! What the devil? <laughs> A! Za nami! Nie.
Gdzie?
Schipfire'owałem go, bo nie ten, właśnie trzymałem coś innego w ręku.
Fuck, wbił mi nóż! Nie!
Kto ci... O, żal.
O.
Damy radę jeszcze. I tak splantowaliśmy bombę, więc jest dobrze. Resztę się, resztę się ułoży na pewno. Jestem za tobą. Nie, jestem z Petrem. Jakimś Petrem.
I jesteś, dobrze. Zrespiłeś się na mnie, tak?
Hmm?
Dobrze, no to idziemy. To samo możemy zrobić, myślę.
Możemy zrobić cichych agentów.
No to gdzie jesteś? No to cichych agentów w takim razie.
Ten, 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 ten.
Pam, pam, pam. Pam, pam, pam.
Pam, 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 pam.
Pam, pam, pam. Pam, pam, pam.
Patrz, o! A!
Tutaj nie, tutaj nie. Skacz!
A!
Ała!
O!
Oh fuck! Nie, dednę.
Siebie, na siebie!
Aaaa!
Na siebie!
Jakie to przeżyłem? Za nami... Jezus, skąd on się bierze, ten gościu ciągle? Tak będzie. O, już jestem! Już jestem na miejscu.
Dobra.
Okej. Suppression assist.
Jestem za tobą.
Uwaga, uwaga.
Uważaj, na górze snajper.
Gdzie? Gdzie on jest?
Za budynek, za budynek!
Właśnie on ściąg...
Skryj się za budynkiem.
Ściąg...
A, dostałem! Oh, goddamn, gdzie jesteś, pingwin? Pingwin! Za tobą!
Nie wiem, gdzie ty... O, jesteś tam! Żyjesz, spoko.
Żyję, żyję. Dobra, przebiegam! O, suppressing fire!
Gdzie oni są? Właśnie to mnie... Mnie wkurza. Wiem, że ktoś tu stoi gdzieś, ale nie wiem gdzie. Idę tutaj do tego budynku zobaczyć. Stąd będę obserwować.
Okej. Dobra, to ty mnie obserwuj, ja lecę. Przełęczą.
Okej.
Widzisz mnie?
Patrzę.
Ty, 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 ty.
Nikogo nie widzę. Spoko, idę z tobą.
Okej. Czekam na ciebie, pingwinie.
Myślę, że jest bezpiecznie.
Dobra.
Uważaj, samochód za nami.
Gdzie?
Aaaa!
<laughs>
<laughs> Punish this motherfucker! Jaki noob!
Dawaj. Res.
<laughs> Jaki fail. O, nice, nice, dobrze.
Zapis typa.
Tutaj będzie ich sporo.
Wiem, wiem, trzeba granata rzucić.
Granata! O, to będzie dobry granat. To będzie dobry granat. Myślę. Dobrze. Kładę się, kładę się.
Idzie, idzie. O, zabiłem go granatem! <laughs> O nie, padłem.
Nice. Tutaj jest ich dużo.
Pomóż mi, pomóż mi, pingwin.
Gdzie? O, widzę cię.
Leżę za tobą.
Czwórecz... No way! Kto?
Pili?
Zabili mnie. Zabili, nie wiem jakim cudem.
<laughs>
What? Die, bitch! <laughs> A, zrespiłem się! Przynajmniej mogę granata wrócić.
Nie, znowu ten sam snajper.
Ja jestem w powietrzu. <laughs> Ile? O kurna, help. Co tu się dzieje? Uciekł mi. Już plantujemy bombę tutaj w razie czego. Muszę moje staty ogarnąć, bo słabo gram. Mam już jednego.
Respię się na tobie.
Okej, idę, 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 idę do bezpie... Możesz tutaj, jesteśmy bezpieczni. Okej.
Ej.
Okay.
O fuck!
O!
O!
Nie!
Zginęłeś? Już się ratuję.
Pomóż! Dzięki, ziom.
Tutaj kolega też. A! Jakie lagi! What? Okej, już.
Wow, co tu się dzieje?
Już okej, już okej. Miałem chwilowe lagi, ale teraz już wszystko.
Dawaj do mnie tutaj.
Wszystko w porządku. O!
Dobra, za...
Okej, idę za tym gościem.
Chodź tu do mnie, chodź tu do mnie za, za ścianę.
Idę, idę. O, sorry, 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 sorry.
Wow, ile ich tu jest? Pomóż!
Idę!
Pingwin! Zabili mnie.
Idę cię ratować, czekaj. Granat! Fuck! Nie, o team kill! Zajebiście. Punish that motherfucker. Punish. O nie, czekaj, żyję. Nie będę go punishować. Idę spróbować cię uratować.
Jestem, jestem za tobą. Zespiłem się.
Aha, spoko. Ale smoku tutaj jest.
Dobra. Ej, tu jest!
Ciśnij ich, ciśnij ich. Tam on...
Wiem, wiem, zabiłem tam są, no.
Oh! God damn it. cztery na pięć. O, ty na siedem na pięć. Już nie tak źle jak wtedy. Ale w ogóle w razie czego umiem grać lepiej, tylko wiesz, tak na luzie gramy teraz, żeby nie, żeby nie było.
A, umarłem. Ja.
No bo potem mi piszą, ale pingwin, strasznie grasz, jesteś strasznym noobem, strasznie lamisz. Ale wiesz, tak gramy dla przyjemności, nie musimy grać jakoś poważnie.
No. Dobra, lecimy.
Wow, see you later, mate. <laughs> Jestem za tobą.
Okej. O, zabiłem.
Nice. Dobry. Okej, oni się tam respią, ten granat.
Uwaga, plantuję, plantuję.
Plantuj, plantuj.
A, zabili mnie, uważaj. Zrobisz mnie?
Tak, mam cię. Plantuj, plantuj.
Mogę. Uh! Plantuję. I jest!
Okej, spoko.
Nie mogę wyjść stąd, pingwin!
Uciekaj! I've got your back, bro.
Nie, nie zablokowało mnie.
Nie, yes! Jest ich sporo, więc... Kto mnie zabił? Za nami jest ktoś. Kurna. Zaczęli nam wbijać, musimy uważać.
O, jest, rozwali rozwaliliśmy.
Tak?
A?
A to teraz będziemy skakać z góry, będzie to fajne.
Nice. Ła, ła, ła!
Watch out! Za nami jakiś snajper.
Frajer.
Masz.
Szmata. <laughs>
Dam ci ten życie.
Spoko, dobra. Ła, ła, znowu.
Uważaj, ten snajper jest dosyć dobry.
No. Dobra. Trzeba teraz spaść z góry ładnie. Patrz na to, patrz na to, patrz, patrz, patrz. <laughs> Patrz.
Helikoptera mamy. Nie, czekaj, oni nam zakosili helikoptera.
O fuck! No zabij!
LOL!
Możesz mnie uzdrowić?
<laughs> Co ja mogę? Co to było? Tylko widzę twoje ciało.
Nie wiem właśnie.
Nie wiem, co to było. <laughs> Potknąłeś się o sznurówkę.
<laughs>
<laughs> Tak wyglądało.
Dobra,
Okej, spokojnie. Helikoptery tu są w razie czego, więc może być fajne.
skaczemy, ziomuś, skaczemy, więc jest gotów, ale dawaj na tam, na tam, na sam czubek, temo.
Whee! Idę.
What the fuck?
What? Ja to, ja w to wbijam. Nie, czekaj na mnie! A! Nie! <laughs> Heavy.
<laughs> Uwaga! Trzy, dwa, jeden, woohoo!
Dwa. Woo!
Yeah! Dobra, dawaj na B, dawaj na B.
Yeah!
O, no!
E, I, i na dach, i na dach.
<laughs> Jest! O, już będę! Na dach! O, nie wiem, czy zdążę, nie zdążę na dach.
A! W ścianę się walnąłem!
Nie zdążę na dach. Kurna. Okej, jestem z drugiej strony, więc będziemy musieli z, zrobić regroup.
Okej, okej. Ła, ła, wstaję.
Okej. Idę do ciebie.
Wstaję z helikoptera.
O, jesteś.
No, chodź, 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 bo tutaj jest helikopter.
Spoko, musimy do śro- <gasps> Snajper, podnieś mnie!
O! No! O!
Ten sam snajper!
No.
Perfidator, ten sam, zawsze ten sam. Tak jakby na mnie tylko celował specjalnie. Nie możesz mnie uleczyć? Wiesz co, on tu, nie wiem co on kombinuje, on tutaj gdzieś stoi. Myśli, że jest fajny.
No.
<laughs> Nie, czekaj, naszym...
Dobra, ale fajnie się skacze.
Co?
What the fuck? Skąd on nas ciśnie?
Czekaj.
Uważaj!
Czekaj, to nie on. Moja wina, to nie jest mój kolega. To jakiś random. Pomyliłem się. Ktoś mnie strzela od tyłu!
Woohoo!
Pam, pam, pam. No idź na A, na A, na, na budynek A.
No, jestem na dach.
Okej. Uważaj, helikopter.
No nie, biją mnie, bij! No nie!
Czekaj, gdzieś ty po... <laughs> Widzę cię.
Zabili mnie w powietrzu.
<laughs> Widzę cię. Spróbuję cię uratować.
Ja pitole.
Ale nie wiem, czy da radę. Da radę, da radę! O, skillis!
Jest M! Ej, co jest?
<laughs> Szybko!
What the fuck? Ej, nie mogę iść!
O, shit, sorry, sorry, ziom. O! O, okej.
Ej, co jest? Zbugowała mi się myszka.
<laughs> Ty lecisz po mapie, what the...
<laughs> Ej, co jest grane?
<laughs> Czemu? Co to się dzieje?
Pingwin!
Haker...
Pomóż mi!
<laughs> Hakerem.
Nie mogę wejść! Za!
Co to?
Zabiłem się!
Czemu? <laughs> O kur...